Dziś mamy 13 dzień listopada. Magdalena Stępińska. Zapraszam na serwis informacyjny Studenckiej Telewizji Uniwersytetu Opolskiego. W dzisiejszym serwisie m.in. o koncercie więziennego zespołu. Powiemy również o tym, czym jest Opolkon oraz podsumujemy charytatywną imprezę Testuj Opole 4. W ubiegłą środę w Studenckim Centrum Kultury odbyło się wyjątkowe wydarzenie – debata kandydatów na prezydenta Opola. Uczestnicy dyskutowali przede wszystkim o sprawach dotyczących środowiska akademickiego Opola. Dzięki naszej telewizji całe wydarzenie mogliście śledzić na żywo w internecie. Powtórkę z debaty zobaczcie jeszcze raz na naszym kanale YouTube.
Ogromnie nas cieszy, że możemy się tutaj dzisiaj spotkać. Cieszymy się również, że kandydaci przyjęli to zaproszenie.
Wprowadzenie bezpłatnej komunikacji miejskiej dla studentów jest rozwiązaniem innowacyjnym, na tyle innowacyjnym, że atrakcyjnym i może się przełożyć na konkurencyjność Opola jako miasta akademickiego względem innych ośrodków akademickich w Polsce.
Stworzyć taką ofertę kulturalną nie samodzielnie, ale we współpracy z Wrocławiem i Katowicami, żeby ta oferta była dosyć bogata.
Musimy jako też i ewentualnie miasto i uczelnie nawiązać ścisłą współpracę dotyczącą potrzeb rynku pracy w mieście. Kierunki studiów, które są tutaj na uczelniach, powinny być dostosowane przynajmniej do pewnych potrzeb związanych z zapewnieniem pracy.
Dobrze byłoby, żeby miasto skorzystało z takiej możliwości, bo prawna możliwość istnieje, żeby pozyskać ziemię od ANR-u i przekazać ją nieodpłatnie, czy za jakąś symboliczną złotówkę w ramach programu Weź i Buduj, no nie tylko absolwentom, tylko po prostu ludziom młodym do 35 roku życia, no po to, żeby stworzyć pewną zachętę. No, z całą pewnością nie będzie to wyłączna jakaś recepta na to, żeby zatrzymać młodych ludzi, ale być może to pomoże, aby no, jakąś lojalność, właśnie jakieś związanie trwalsze z Opolem również absolwenci tutaj mogli no, taką lojalnością się wykazać.
Już po raz drugi Koło Naukowe Oikos zorganizowało Swap Party, czyli spotkanie, podczas którego uczestnicy wymieniają się swoimi ubraniami i książkami. Wydarzenie to cieszy się coraz większą popularnością. Nic dziwnego, zupełnie za darmo można powymieniać się, a przy tym dobrze się bawić i poznać nowych znajomych. Zobaczcie relację z drugiej edycji Swap Party na Uniwersytecie Opolskim. Akcja cieszyła się ogromnym zainteresowaniem wśród kobiet. Można było wymienić się nie tylko ubraniami, ale również butami czy biżuterią.
Myślę, że to bardzo fajna sprawa i możliwość właśnie wymieniania swoich ciuchów bez pieniędzy, za darmo zupełnie. No, mamy możliwość Uzyskania nowych rzeczy, innych niż dotychczas mamy, nie płacąc za to, więc naprawdę bardzo fajna sprawa.
Zamieniłam dwie rzeczy, mam fajny sweterek i sukienkę.
Oikos należy do Międzynarodowej Organizacji Zrównoważonego Rozwoju. Pomysł Swap Party został zaczerpnięty z podobnej akcji przeprowadzonej w Wielkiej Brytanii.
Dzisiaj odbywa się druga edycja wydarzenia Wielkiej Wymiany Ubrań. Dodatkowo jest ona wzbogacona o wielką wymianę książek. Mamy tutaj dużo uczestniczek, które widać, jak z pasją i zadowoleniem wymieniają się między sobą ubraniami.
Wymiana ubrań to zabawa, a w każdej zabawie obowiązują pewne reguły i możliwe są też nagrody.
Jedna z właśnie z naszej członkini naszego koła ma takie umiejętności, że właśnie sama sobie szyje spódniczki i właśnie z tą jedną dziewczyną, która wygra ten konkurs, że tak to nazwę, wybierze sobie odpowiedni materiał, tkaninę i w ciągu kilku dni ta spódniczka zostanie uszyta.
Była to dopiero druga tego typu akcja, a organizatorzy planują już kolejne. Akademia Dobrego Startu prowadzona jest przez zespół młodych ludzi. Ich celem jest umożliwienie studentom i absolwentom rozpoczęcia własnej kariery zawodowej. W przyszłą środę na naszej uczelni zostanie zorganizowane bezpłatne spotkanie warsztatowe w ramach programu Akados.
Pierwszym będzie 19 listopada. Będzie prowadzony przez Dominika Skowrońskiego, pierwszego młodego, skutecznego absolwenta właśnie Akadosu. Będzie pokazywał o czterech zasadach skuteczności osobistej. Będzie o tym opowiadał, jak nie dać się zablokować przez kilka czynników. Będzie pokazane, jak prowadzić też zespół i jak udowodnić sobie, że możemy iść dalej do przodu. Kolejnym wydarzeniem, który widzę, że już powoli zyskuje też sławę, są zawodowe negocjacje, które się odbędą 3 grudnia.
Paragraf 64 w kodeksie karnym oznacza recydywę, czyli powrót do przestępstwa, ale to także nazwa zespołu, w którego skład wchodzą recydywiści z Zakładu Karnego w Strzelcach Opolskich. W ubiegłą środę studenci Uniwersytetu Opolskiego mieli okazję posłuchać ich koncertu.
Za murami więzienia można realizować się poprzez sztukę. Dla niektórych skazanych jest to nawet szansa na przyszłość. Po wyjściu na wolność nie rezygnują oni z pasji do muzyki.
Te osoby, które tam gdzieś się udzielają w tych zespołach, później gdzieś nawet kontynuują swoją karierę muzyczną, czy gdzieś grają w różnych zespołach muzycznych, także to jest też jakby forma też znalezienia sobie, czy ewentualnie zatrudnienia poza murami, czy jakiś sposób na życie.
Zespół więzienny Paragraf 64 gra ze sobą od roku. Wciąż szukają swojej muzycznej drogi, łącząc różne gatunki i zmieniając styl. Jedno jest jednak niezmienne – przekaz płynący z ich utworów.
Staramy się Odszukiwać problemy i te problemy przelać na kartkę papieru troszeczkę w taki sposób, żeby ludzie mogli je zauważyć, bo tak naprawdę one są zawsze i wszędzie. Głównie opieramy się na pewno na prawdzie, no, na tym, co było, na tym, co jest, to, co płynie z serca, z duszy, to chcemy przekazać.
Na koncert więziennych muzyków przyszło wielu studentów, którzy pozytywnie ocenili ich występ.
Zaskoczyło mnie to, jak profesjonalnie grają przede wszystkim, bo muzyka jest po prostu rewelacyjna, a ponadto powiem szczerze, rzadko skupiam się nad słowami, jakie po prostu artyści tutaj wypowiadają, wyśpiewują, a dzisiaj zrobiłam to w pełni i stwierdzam, że teksty po prostu, które płyną z ich ust, są przepiękne i jak najbardziej trafne. Dają dużo do myślenia.
Członkom zespołu Paragraf 64 tworzenie własnej muzyki sprawia satysfakcję. Ich starania zostały docenione. Dwukrotnie zajęli pierwsze miejsce w ogólnopolskim przeglądzie muzyki więziennej.
Niezapomniany klimat, niezwykłe emocje i szerokie spektrum talentów. To wszystko dało się odczuć i zobaczyć 7 listopada podczas kolejnej edycji imprezy z cyklu Testuj Opole. Podczas koncertu przedstawiciele Fundacji Muzyczna Paka dla Dzieciaka zebrali datki na cele charytatywne.
Za nami już czwarta edycja projektu Testuj Opole. Cykl imprez został zainicjowany przez młodych artystów z województwa opolskiego.
Cel naszych imprez to jest ogólnie zrzeszenie opolskich artystów młodego pokolenia. Chcemy dawać ludziom szansę, żeby mogli się pokazać szerszemu gronu.
Koncert dał szansę na zaprezentowanie się tym bardziej doświadczonym, jak i mniej znanym wykonawcom.
To był mój debiut, więc byłem troszkę zestresowany, ale myślę, że poszło do przodu. Publika nakręcała mnie, żeby dać więcej energii z siebie. Jestem zadowolony.
Chciałem wypromować tutaj swoich kolegów, młodszych zdecydowanie ode mnie. Robię im tak po prostu za hype mana tak zwanego, a wspieram jednocześnie tutaj charytatywnie akcję. Będę rozkręcał tutaj imprezę.
Organizatorzy imprezy wyszli także z inicjatywą połączenia sił z Fundacją Muzyczna Paka dla Dzieciaka. W trakcie imprezy zbierano do puszek datki dla potrzebujących. Dzięki temu udało się zebrać 333 zł i 77 groszy.
Zbiórka będzie przeznaczona na potrzeby statutowe Fundacji Muzyczna Paka dla Dzieciaka, czyli dla chorych dzieci, a także ich rodzin.
Koncert przyciągnął wiele zainteresowanych osób, które nie tylko chciały się dobrze bawić, lecz także wspomóc akcję.
Uważam, że taka impreza jak Testuj Opole jest bardzo dobrym pomysłem. Można tutaj poznać nowych, mało znanych wykonawców, a przede wszystkim jest to impreza, która niesie za sobą cel charytatywny.
Opolanie wiedzą, jak połączyć przyjemne z pożytecznym. Z jednej strony promują młodych artystów, a z drugiej wspierają akcję charytatywną.
Gry, konkursy, pokazy i warsztaty. Między innymi takie atrakcje czekają na uczestników Opolkonu. Jest to konwent fantasy organizowany przez Opolski Klub Fantastyki Feniks. Wstęp jest darmowy, a liczba miejsc nieograniczona.
14 do 16 listopada będziemy organizować konwent fantastyczny w Opolu, którego nazwa jest Opolkon.
Odbędzie się on w zespole szkół elektrycznych na ulicy Kościuszki.
Na Opolkonie coś dla siebie nie znajdą tylko prawdziwi fantaści, ale także normalni, zwykli, prości studenci. Będzie całe zorganizowane pomieszczenie gier planszowych, w których każdy będzie mógł spróbować planszówki takiej, jaka będzie mu się podobała, jakiej nigdy nie znał. Będzie mógł się nauczyć nowych zasad gier, będzie mógł poznać coś zupełnie nowego. Odbędą się, z tego co wiem, warsztaty fechtunku i ogólne pokazy walk rycerskich. No i ogólnie dużo takich ciekawych rzeczy, których nie można spotkać na co dzień na rogu ulicy, tylko właśnie na takim konwencie jak nasz.
Ja należę do społeczności grającej w gry karciane, przede wszystkim najpopularniejszą w Opolu grę Magic the Gathering. W ramach Opolkonu zostaną zorganizowane dwa turnieje sankcjonowane. Będą to oczywiście nagrody, będą to turnieje kompetytywne, czyli z profesjonalnym sędzią.
Zapraszamy wszystkich, którzy są miłośnikami książki fantastycznej, książki fantasy, generalnie w szerokim rozumieniu fantastyki, bo od strony literackiej nikt nie wyjdzie zawiedziony. Będziemy starali się też zaprezentować, czy no może nawet do sprzedaży przedstawić troszeczkę książek, które dostarczą nam nasi zaprzyjaźnieni księgarze.
Na dziś to już wszystko. Zapraszam na serwis sportowy, a następnie na pogodę z gradem. Do zobaczenia.
Marek Świerczyński, witam i zapraszam na serwis sportowy. Siatkarze AZS Uniwersytetu Opolskiego odnieśli kolejne zwycięstwo, pokonując na wyjeździe SKS Mechanik Nysa 3-0. Taki wynik dał im awans na czwartą pozycję w tabeli. Kolejny mecz w sobotę w sali Studium Wychowania Fizycznego. Przeciwnikiem akademików będzie siatkarz Otmuchów. Odra Opole kontynuuje serię zwycięstw. Dwie kolejne wygrane ze Skrą Częstochowa 3-2 oraz z Pniówkiem Pawłowice Śląskie 3-0 sprawiają, że na półmetku ligowej rywalizacji Opolanie zajmują fotel lidera i mają 4 punkty przewagi nad drugim Ruchem Zdzieszowice. Wciąż niepokonani w pierwszej lidze są szczypiorniści Gwardii. W ostatniej kolejce pokonali oni w Kaliszu tamtejszy SPR 39-31. Także w ramach Pucharu Polski gwardziści pokonali wczoraj kaliski zespół i awansowali do kolejnej rundy. Narodowe Święto Niepodległości nie było dniem radosnym dla hokeistów Orlika. Przegrali oni w wyjazdowym spotkaniu z Ciarko PBS Bank Sanok aż 0-8.
Okazja do rehabilitacji dziś na Toropolu w spotkaniu z Unią Oświęcim. Organizatorzy przygotowali na ten mecz bilety za 5 zł specjalnie dla studentów. SMS LO2 Opole zwyciężył trzeci raz z rzędu. Tym razem w pokonanym polu zostawiając MCKiS Jaworzno. Mecz zakończył się wynikiem 3-0. Szczęśliwy układ wyników w ostatniej kolejce pozwolił Opolankom awansować na drugie miejsce w tabeli. Do liderek z Gliwic opolskie siatkarki tracą zaledwie jeden punkt. To wszystko w serwisie. Więcej sportu już dziś w sportowym kalejdoskopie. Gorąco zapraszam. Do zobaczenia.
Witajcie, człowieki. Ja, Król Julian, dzisiaj zastępuję Łukasza, bo pojechał do Brukseli czy coś. A więc zaczynajmy. Czwartek, 13 stopni i deszcz. Bogowie będą zdenerwowani. O wielcy bogowie, proszę, pomóżcie nam, nie chcemy deszczu tutaj. A zatem przysięgam, w piątek będzie już 12 stopni. Przysięgam wam, że pójdziemy na małe zachmurzenie. Wyjdzie słoneczko, więc bogowie będą już zadowoleni. Jak to w piąteczek. Słuchajcie, sensowne studenty, w sobotę wyginamy ciało, wyginamy ciało, gdyż będzie słońca dużo. I niedziela to deszcz i hej, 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 więc skacz i się śmiej, ej. Wielbcie mnie, człowieki, w poniedziałek dam wam 11 stopni i ani grama deszczu. Co ty, głupy jesteś? No na mnie patrz, na mnie, jestem słoneczny wtorek. Czuję w koronie, że w środę będzie deszcz, ale za to 11 stopni, wielbcie mnie. Ponieważ wracam do zoo, w przyszłym tygodniu zobaczycie już Łukasza. I pamiętać, nie tykać stopy. Więc płacz i się śmiej, ej, ała! To boli! Koronie, że w sobotę będzie deszcz, ale za to 11 stopni. Szkoda tylko, że to miała być środa.